Witamy w programie Na Osi w cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Chcemy tutaj przybliżyć, oczywiście nagrywamy to razem z panem Romkiem, z panem Romkiem tutaj Romanem Latynem, oceniamy wypadki, zdarzenia drogowe. Oceniamy, a teraz chcielibyśmy pokazać takie zdarzenia, które się wydarza, wydarzyły, nie wiadomo dlaczego. Po prostu jedziemy główną drogą i nagle wychodzi, czy wyjeżdża ktoś, coś, coś się dzieje i dochodzi do wypadku. I chcieliśmy właśnie przestrzec tutaj Państwa, Was przede wszystkim, że niekiedy naprawdę może samolot na głowę spaść.
Dzień dobry. Będziemy to wspólnie analizować z Andrzejem Wachowskim. Zapraszam, Andrzej, do pracy.
Zapraszamy do oglądania. Oj, oj, oj. Po prostu za duża szybkość pojazdu.
To jest ciekawostka.
Tak, tu się... O, i tutaj ten... To było Audi chyba, tak? Audi jechało za blisko, za szybko i nagle musiało uciekać na lewo, bo te pojazdy hamowały. No.
Jaki był zamiar kierowcy tego Audi? Miał zamiar wyprzedzać tamte auta przednie?
Absolutnie uciekał. Jechał za szybko, żeby nie najechać na tył tego samochodu srebrnego kombi, to wyskoczył na lewo od kierowcy po prostu. No. A ten uciekł całkiem na, na, na prawo, bo już widział, że ten będzie wyjeżdżał. No. A może nawet nie uciekł, tylko skręcał. To też taka, miał takie szczęście, że mu się nie, tam nie obtarł, czy tam tył obtarł.
No nie, tu widać mocno stop świecący. Nie widać kierunkowskazu.
No, no to znaczy on
Zauważył to Audi pędzące na wprost i uciekł.
no może, może i dlatego uciekł.
A takie ładne Audi było.
No, tak to, tak to się dzieje, jak się gazu doda, tam dużo mocy, dużo koni. Daleko, daleko jakieś światełka, my dodajemy gazu, a te światełka hamują albo w ogóle stoją i później do, uciekamy na lewo i trzeba uciec w lewo. Tu jeszcze takie dziwne to było, bo zdarzyłby się z tym pierwszym pojazdem, który skręcał w prawo, ale ten miał znowu szczęście, skręcał w prawo, to tylko tam został otarty z lewej strony w tylny błotnik, tak, a te Audi czołowo na ten samochód, który, który jedzie z kamerą.
Tak. Leciutko prawdopodobnie.
No ale cóż zrobić, no wariatów nie brakuje, no jeden dodaje gazu, drugi hamuje, albo w ogóle już stoi w miejscu, no i, i taka pogoda, jaka pogoda, no a te A B S nie pomogą i wszystkie najlepsze systemy nie pomogą, no i tutaj, żeby nie sobie tej maski, maski nie zagnieść, to uciekał na lewo, a nuż widać nic przeciwko nie będzie jechało, a tu jechało.
A tu niestety jechało.
No i my możemy być tym, co jadą naprzeciw, a tu jakiś taki wyskoczy, też trzeba uważać przy takiej pogodzie. Także jakbyś to nazwał?
No nie tylko przy takiej pogodzie, to uważać trzeba zawsze.
No, tak.
A No, trzeba by było ocenić manewr kierowcy tego pojazdu Audi.
Mm.
No ale to był taki po prostu piracki manewr.
No piracki manewr, no tak w zasadzie troszkę po piracku zadziałał. No, a ja zapraszam do programu Na Osi już za tydzień, a ty, Romek?
Ja tradycyjnie na nasz kanał na YouTubie, gdzie możecie jeszcze raz pooglądać to, co my prezentujemy. Oczywiście lajkujcie, subskrybujcie, no i piszcie, wyrażajcie swoje opinie na ten temat.
Podzielcie się z nami swoimi opiniami, może my nie mamy racji, może ten z Audi ma y, coś pierwszeństwo, no, ale to piszecie, może faktycznie my nie mamy racji, ale <laughs> zapraszam.
Miał pierwszeństwo na pewno, tak.
Y, I zapraszam do programu Na Osi już za tydzień do cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.